Cześć, nazywam się Zofia Komada i w życiu zawodowym pełnię funkcję e-commerce managera w agencji Brand Active, gdzie na co dzień doradzam takim klientom jak Decathlon czy Klinika La Perla. Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj razem ze mną i że zainteresowała Cię tematyka mojej dzisiejszej prelekcji. A mówić będę dzisiaj o Shopify'u, o jego wadach i zaletach, o jego funkcjonalnościach. Odpowiem Ci na pytanie, kiedy warto inwestować w Shopify'a, a kiedy jednak lepiej zastanowić się, czy Shopify będzie najlepszym wyborem. Już tutaj na wstępie mogę Ci powiedzieć, że Shopify obecnie jest jedną z najpopularniejszych platform sprzedażowych na świecie, na silniku której stoi blisko 800 tysięcy sklepów internetowych. To o czymś świadczy. I właśnie dlatego podczas mojej dzisiejszej prelekcji odpowiem Ci na pytanie, czy Shopify będzie odpowiedni dla Ciebie. Zacznijmy może od tego, żeby wymienić sobie 5 funkcjonalności Shopify'a, 5 jego cech, które sprawiają, że warto o nim pomyśleć. Nie przedłużając, numer 1. Prostota. Twórcy i deweloperzy Shopify'a wyszli z założenia, że panel administracyjny oraz cała struktura Shopify'a musi być maksymalnie uproszczona, maksymalnie funkcjonalna i bardzo intuicyjna. Wyszli oni z założenia, że w panelu administracyjnym z powodzeniem, bez najmniejszego problemu powinni poradzić sobie z jednej strony dopiero co rozpoczynający swoją przygodę przedsiębiorcy, a z drugiej strony sprzedawcy, którzy generują zdecydowanie większy ruch w swoich sklepach, a tym samym również większą konwersję. Zależało twórcom Shopify'a na tym, żeby zarówno grupa pierwsza, jak i grupa druga odnalazła w panelu administracyjnym wszystko to, czego potrzebują w maksymalnie krótkim czasie. Dlatego też uprościli oni strukturę kategorii w panelu administracyjnym do 8 głównych zakładek. Jest to strona główna, baza produktów, baza klientów, baza zamówień, baza wiedzy analitycznej, zakładka marketingowa, zakładka z bezpośrednim przejściem do App Store'a oraz listą aplikacji pobranych w danym sklepie oraz zakładka, z poziomu której generuje się kody rabatowe. Twórcy Shopify'a uznali, że prostota będzie kluczem do osiągnięcia sukcesu. Wyszli oni z takiego założenia również dlatego, że panel administracyjny oczywiście jest przetłumaczony na język angielski, czyli język jakby główny. Językiem głównym w Shopify'u jest język angielski, ale właśnie dzięki tej prostocie i temu, że struktura tej kategorii w panelu administracyjnym jest niezwykle przejrzysta i prosta, to tak naprawdę nawet dla nieanglojęzycznych przedsiębiorców obsługa sklepu z poziomu tego panelu administracyjnego nie stanowi żadnego problemu. 8 głównych kategorii oczywiście ma swoje podkategorie, z poziomu których można z powodzeniem poznawać coraz to bardziej skomplikowane funkcjonalności Shopify'a, ale już tutaj tak naprawdę Shopify wyszedł naprzeciwko potrzebom tych mniejszych przedsiębiorców, tak by rzeczywiście ten panel administracyjny był maksymalnie funkcjonalny i przejrzysty, tak by szybko z danego miejsca w tym panelu można było zrealizować określony cel. Jeśli myślisz globalnie, Shopify będzie dla Ciebie świetnym wyborem. Twórcy tego silnika wyszli z założenia, że z łatwością powinieneś mieć możliwość przetłumaczenia swojego sklepu na kolejne wersje językowe. W Shopify wygląda to w ten sposób, że tworząc sklep w wersji bazowej, na przykład w języku polskim czy w języku angielskim, masz możliwość stworzenia kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu, kilkuset wersji językowych tego sklepu bazowego, połączenia w jeden multistore i zarządzania z poziomu jednego panelu administracyjnego. W Shopify funkcjonuje to również w ten sposób, że z poziomu zarządzania sklepem z łatwością przetłumaczysz daną licencję na wybrany język. Na chwilę obecną w Shopify'u jest możliwość przetłumaczenia z automatu na kilka wybranych języków, które widzisz właśnie teraz. Ale oczywiście jest możliwość przetłumaczenia Shopify'a panelu na dowolny język poprzez jedną z zakładek panelu administracyjnego, w którym to tłumaczenie się odbywa. Shopify został skonstruowany również w ten sposób, że niezależnie od tego, ile wersji językowych sklepu stworzysz, opłata za tworzenie tych kolejnych wersji językowych będzie najmniejszą opłatą abonamentową, którą Shopify uwzględnia, czyli $29 miesięcznie. Aplikacje. Twórcy Shopify'a wyszli z założenia, że tak naprawdę sklep powinien być niejako czystą kartą, którą w dowolny sposób można zmodyfikować. Dlatego też ich App Store jest stale rozwijany. Na chwilę obecną stan liczby aplikacji w App Store Shopify'a to 3301 aplikacji. Aplikacje zostały podzielone na kilkanaście różnych kategorii.
Między innymi oczywiście aplikacje, które służą kustomizacji szaty graficznej, są również aplikacje związane stricte z marketingiem, e-mail marketingiem, aplikacje pod SEO, SEM. Wybór jest ogromny. Shopify szczyci się tym, że niemalże każdego dnia napływają do nich zapytania o dołączenie danej aplikacji do App Store'a. Rzeczywiście jest to prawdą. Shopify ma bardzo szczegółowo rozbudowaną swoją bazę aplikacji i właśnie teraz wyświetlą Ci się trzy aplikacje, które są najpopularniejsze, jeśli chodzi o ubiegły rok, czyli rok 2018. Dropshipping bez tajemnic. I rzeczywiście w Shopify'u tak jest. Twórcy Shopify wyszli z założenia, że w obliczu obecnie panujących trendów warto przygotować platformę sprzedażową, która odpowiadać będzie na potrzeby coraz to większej liczby młodych przedsiębiorców. Dropshipping to jeden z tych modeli sprzedaży, który cieszy się obecnie największą popularnością i rzeczywiście Shopify jest pod ten dropshipping idealnie przygotowany. Nie mówię tutaj już jedynie o bazie aplikacji, która służy do integracji, ale również jeśli chodzi o przejrzystość polityki. Niezależnie od tego, w jakim zakątku świata aktualnie się znajdujesz, Helpdesk Shopify dostępny jest dla Ciebie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Jest to o tyle istotne, że pozwala nam na rozwiązywanie problemów niemalże natychmiast. Jest kilka różnych opcji kontaktu z dedykowanymi opiekunami Shopify'a. Ja z całego serca polecam Live Chat. Jest to o tyle interesujące rozwiązanie, że rzeczywiście działa w sposób absolutnie natychmiastowy. Osoby pracujące w tym helpdesku Shopify'a są bardzo pomocne i jest to dedykowana grupa specjalistów, która ma wiedzę o wszystkich tak naprawdę zagadnieniach związanych z Shopify'em. Jest to również o tyle pomocne, że po każdej zakończonej rozmowie na live czacie otrzymujemy potwierdzenie tejże rozmowy wraz z całą jej historią. Live chat jest o tyle również dobrym rozwiązaniem, że wiele problemów, z którymi borykają się przedsiębiorcy, zostaje rozwiązana już w trakcie rozmowy. Osoby pracujące w helpdesku Shopify'a posiadają wiedzę, podstawową wiedzę z zakresu SEM, SEO, jak również całej analityki. Zgłaszać można się tam nie tylko z problemami technicznymi, ale właśnie prosząc o poradę.
Funkcja live chatu sprawdza się szczególnie w przypadku przedsiębiorców, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z Shopify'em, ponieważ można dowiedzieć się tam bardzo dużo ciekawych i interesujących rzeczy. Z racji tego, że Shopify jest platformą globalną, tak naprawdę dostęp do live chatu jest nieograniczony i możesz rozmawiać z osobami odpowiedzialnymi za poszczególne aspekty i poszczególne składowe Shopify'a w zasadzie w nieograniczonej ilości. Jeśli zależy Ci nie tylko na tym, by Twój sklep internetowy sam w sobie był głównym źródłem sprzedaży, ale myślisz również o tym, by zintegrować go bezpośrednio z takimi marketplace'ami jak Amazon, eBay czy chociażby sklep na Facebooku, to nie musisz się obawiać. Shopify w swojej podstawowej wersji zawiera bezpłatną opcję integracji Twojego sklepu internetowego z wybranym marketplace'em. Odbywa się to wszystko z poziomu panelu zarządzania sklepem i działa na zasadzie dodania kolejnego kanału sprzedaży. Jeśli chodzi o główne bariery wejścia na rynki zagraniczne, to tak naprawdę warto powiedzieć sobie tutaj o trzech takich głównych barierach. Po pierwsze, na bazie mojego doświadczenia zawodowego widzę, że wielu przedsiębiorców nie dokonuje wcześniejszej analizy konkurencji oraz rynku. Bardzo często zdarzają się sytuacje, że myśląc o rozpoczęciu dalszej ekspansji na rynki zagraniczne, wychodzimy z założenia, że nie będzie to żaden problem. Udało się na jednym rynku, uda się z pewnością na kolejnych. Wielkim błędem jest w tej początkowej fazie to, że nie analizujemy tego, czy nasz produkt będzie konkurencyjny i czy w ogóle będzie na niego zapotrzebowanie. Kluczowe w początkowej fazie rozwoju naszego interesu, internetowego biznesu, jest to, by przeanalizować, czy znajdzie on odpowiednich odbiorców, odpowiednio dużo odbiorców na konkretnym rynku. Warto przeanalizować naszą główną konkurencję, z którą musimy się liczyć na danym rynku, ale również przeanalizować upodobania konsumentów. Warto przygotować odpowiednie ankiety, warto zaznajomić się ze zwyczajami sprzedażowymi w danym kraju, wiedzieć, jakie triki marketingowe warto wykorzystać. Analiza jest o tyle pomocna w tej początkowej fazie, że już wtedy możemy wykluczyć poszczególne rynki, ale z takiej analizy mogą wyjść również bardzo ciekawe wnioski odnośnie przygotowania dalszych kroków, czyli całej strategii marketingowej, ponieważ to jedna z kolejnych barier, z którymi stykają się przedsiębiorcy, a mianowicie brak przygotowanej odpowiedniej strategii. Na bazie analizy, którą powinniśmy poczynić przed rozpoczęciem ekspansji, Powinniśmy przygotować również strategię rozwoju naszego biznesu. Założenie sklepu i nastawienie się na sprzedaż zagraniczną to jedno. Bardzo ważne w kolejnym kroku jest to, by od samego początku mieć opracowany plan, na bazie którego będziemy pracować. Jeśli chodzi o taki plan, warto tutaj również pochylić się nad sylwetką naszego przyszłego klienta. Każdy rynek rządzi się swoimi prawami. Nie inaczej jest w przypadku rynku sprzedaży internetowej. W każdym kraju klient ma inne upodobania, lubi inne zwroty, lubi dostawać określone rabaty. W Polsce może być to na przykład darmowa dostawa, ale na rynku niemieckim będą to już na przykład szybkie zwroty. Warto przygotować personę, czyli coś na wzór wzorcowego klienta, klienta, który będzie dla nas stanowił taką bazę wyjściową. To, w jaki sposób skonstruujemy tego naszego klienta, pozwoli nam na bazie przygotowanej strategii odpowiednio kierować nasze działania, czy to kwestie Google Ads, czy e-mail marketing. Polecam serdecznie przygotowanie sobie takiej persony, na bazie której można rzeczywiście te działania marketingowe sobie zaplanować. Kolejną barierą wejścia na rynki zagraniczne jest brak budżetu. Nie możemy się oszukiwać. Nie podbijemy rynku na samym początku tylko i wyłącznie organicznie. Bardzo ważne jest to, by w tej początkowej fazie przetestować możliwie jak najwięcej różnego rodzaju kampanii, różnego rodzaju metod dojścia do poszczególnych klientów. Liczmy się z tym, że stawki za wyświetlanie reklam na rynkach zagranicznych będą 2, 3, 4, 5-krotnie większe od stawek, do których przyzwyczailiśmy się na naszym polskim rynku. Warto wziąć pod uwagę kwestię budżetu na marketing, na reklamę już w tej początkowej fazie. Kiedy warto inwestować w Shopify, a kiedy Shopify nie będzie najlepszym wyborem? W tym kontekście rozważmy pewien scenariusz. Załóżmy, że należysz do jednej z tych dwóch grup. Jesteś przedsiębiorcą, który ma już swój sklep online, sklep, który sprzedaje na rynku polskim, ale myślisz o sprzedaży zagranicznej i chcesz unowocześnić swój sklep, nadać mu nowego charakteru i sprawić, by był bardziej nowoczesny, nieco bardziej zachodni. Albo jesteś przedsiębiorcą, który nie ma sklepu internetowego, ale myślisz o tym, żeby go założyć, nie ograniczając się jedynie do rynku polskiego, ale myśląc już na samym starcie o globalnym rynku. Dlaczego Shopify będzie dobry dla Ciebie? Po pierwsze, Shopify'a z powodzeniem można zintegrować z polskim systemem płatności. Na chwilę obecną mamy kilka różnych rozwiązań z poziomu panelu administracyjnego zintegrujemy nasz sklep z polskimi e-płatnościami Payline. Jest to jedyna możliwość integracji z polskimi płatnościami bezpośrednio z panelu. Jeśli zależy nam na integracji z innym dostawcą płatności, jak PayU, Przelewy24, DotPay czy TPay, oczywiście jest taka możliwość poprzez zewnętrzny integrator. Kwestię płatności mamy załatwioną. Co z kwestiami dostawców, kwestiami kurierów? Z powodzeniem Shopify'a możemy zintegrować z Baselinkerem, który tutaj daje nam bardzo dużo dodatkowych możliwości, między innymi połączenie z systemami księgowymi, takimi jak na przykład WFirma. Kolejną cechą, która tutaj przemawia za Shopify'em, jest to, że rzeczywiście Shopify w swoim minimalizmie i nowoczesnym podejściu do kwestii wizualnych stawia tak naprawdę nasz sklep na kwestie wizualne naszego sklepu na jednym z czołowych miejsc. Bazując na panujących trendach w całym świecie e-commerce, nowe szablony, które powstają w Shopify'u, dostosowane są do potrzeb użytkowników i sprawiają, że nasz sklep będzie możliwie jak najbardziej nowoczesny, minimalistyczny i robiony już na nowoczesną, zachodnią nutę. Oczywiście sklep docelowo obsługiwany jest w języku angielskim, ale nie musimy obawiać się tłumaczenia naszego sklepu na język polski. Shopify udostępnia bardzo intuicyjny panel, w którym możliwe jest wprowadzenie tłumaczenia wybranych fraz, które po zapisaniu wyświetlają się automatycznie w naszym sklepie. Warto tutaj również podkreślić, że mając już gotową skórkę, gotowy sklep, jesteśmy w stanie wyeksportować cały zasób tej szaty graficznej i skopiować go do kolejnej wersji językowej naszego sklepu. Tutaj od razu warto również powiedzieć w kontekście panelu zarządzania, że z jednej strony jest on bardzo intuicyjny, ale daje nam również możliwość połączenia wszystkich wersji naszego sklepu, który tworzymy, w jeden funkcjonalny panel do zarządzania. Shopify zwraca tutaj również uwagę na to, by sklep był możliwie jak najbardziej dopasowany pod SEO. Każda z wersji językowych sklepu, który tworzymy, ma swój dedykowany panel do modyfikacji fraz, nagłówków. Nie musimy obawiać się w związku z tym, że któraś z wersji językowych będzie miała zaciągnięte frazy z drugiej. Kiedy z kolei nie warto myśleć o Shopify'u? Jeśli jesteś przedsiębiorcą, który otwiera się tylko i wyłącznie na rynek polski i w najbliższej przyszłości nie planuje ekspansji na rynki zagraniczne, Shopify może nie być najlepszym rozwiązaniem. Jednym z powodów jest to, że Shopify nie jest najtańszym rozwiązaniem. Wersja podstawowa licencji to $29 miesięcznie. Kolejna wersja to $79 miesięcznie. Trzecia opcja płatnicza to $299 miesięcznie. Tak jak widzisz, Shopify nie jest najtańszą platformą sprzedażową i to może stanowić dla niektórych przedsiębiorców barierę. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że moja prezentacja była dla Ciebie interesująca. Być może udało mi się przekonać Cię do tego, by spróbować swoich sił w sprzedaży zagranicznej. Być może odwiodłam Cię od wykorzystania Shopify'a. Tak czy inaczej, życzę Ci wszystkiego dobrego i powodzenia w biznesie. Do zobaczenia.